Nasza kochana córeczka dostała taki wspaniały, wielki, ogromny domek dla Barbie na dzieciątko 2 lata temu. 3 piętra ma. Łazienka, kuchnia, salon i sypialnia. 3D drukera, łóżko dla Barbie, bo na tym się po prostu Barbie nie mieści. I mamy takie 3-piętrowe łóżko dla Barbie. Dziś mamy konkurs. Chcesz wygrać? Oto taki telewizor. Oto taki telewizor dla swojej Barbie, dla fanków Barbie. Można sobie nawet swój program telewizyjny wrzucić. Żeby dostać telewizor, musisz... Oto co musisz tylko zrobić, żeby go dostać za darmo. Subskrybuj mój kanał na YouTubie, kciuki w górę, dodaj komentarz, jak się nazywasz, skąd jesteś, jaki kolor byś chciała mieć ten telewizor. Oraz wejdź do mnie na Instagram. Ja Wam potem pokażę, z jakiego materiału jest robiony ten telewizor. Jest to oczywiście na 3D drukarce. Możesz sobie zażyczyć inny kolor tego telewizora. Nie musi być to czarny, jak ten. Telewizor może oczywiście dostać też małe dziecko. Tylko mama musi subskrybować mój kanał, dodać kciuk w górę, napisać, jak się nazywa i skąd jest. A 16 kwietnia będzie losowanie telewizora dla Barbie. Ja Wam potem pokażę zdjęcie z materiału, z jakich kolorów można dostać. Konkurs trwa jeden miesiąc, od 16 marca do 16 kwietnia. Czas start. Trzymam dla Was kciuki i zapraszam do zabawy.